Never measure up. You're wrong. 'Cause you're my cover, cover girl. I think you're a superstar. Yeah, you are. Why don't you know? Yeah, you're so pretty that it hurts. It's what's underneath.
A więc u nas w pokoju cały czas lecą piosenki. Kurde. I am making a little party. Dobra, nieważne. Więc ja się idę przebrać w piżamę. I zaraz wracam. Już jestem w piżamce. Mam swoje szybcie kapciuszki. Jestem w piżamce. E, wtedy zmywam makijaż, czeszę się, myję się i dalej zobaczycie. Okej, a następnie właśnie zmywamy make-up. Okej. Okay. Zużyto. Jezu, ile ja tego dużo z Nikolą? Okej. Okay. Ja piskam. Okej, a więc idę zmyję makijaż. Idę myć zęby, ale teraz nie się kąpię, więc siadam na chwilę na kompa. No i czekamy. Ja się kąpię, sprawdzam YouTube. Dam nowy filmik, czy wy to widzicie? To dam nowy filmik! Uhuhu. Profil, sprawdźmy, ile dziś mamy subów. O, już trzydzieści cztery! I to bardzo... Dobra. Oglądam filmik. Czekam, aż się Oliwia wykąpie i pójdę umyć zęby. I będę się zmył. Mamy cię ząbku. Dobra, więc... Nie wiem, czy chcecie widzieć, jak nigdy nikt nie widział, jak myję zęby. Będzie trzeba ukrócić. Ale najpierw muszę uszy wyczyścić, bo słabo was słyszę. Ach, jakie dałam do gada.
Sądzicie sobie, że jestem głupia? Wiem. Um, nie będę mogła do was gadać. Ja tak szybko myję zęby. A, bo... To dzisiaj wcale się nie jesteśmy na nie? Okej, to ja myję i do was wracam. Już umyłam zęby, więc ja zawsze nakładam krem Nivea. Nivea nakładam. To mm, jakiś tam następny krem.
Nie użyję tych kremów.
No ja trzy zawsze.
Jest do rąk.
Nie, to jest do twarzy. Ja zawsze trzy używam tak jakby, ale dzisiaj użyję dwa, żeby tak filmik.
Ja w ogóle nie używam.
Ale twarz musisz mieć wilgotną. I następnie wazelina do ust. Zawsze e, usta robię.
Ja mam taką suchą twarz.
No właśnie dlatego. A tego ze mną chłopcy chcą się całować, mam namiętne ustka.
Ja nie mówię, ja nie mówię o ustach.
<laughs> Ale tak. To zaraz wracam. Włosy. Muszę. I siedzimy z Oliwią na Facebooku! Pomachaj. No i zaraz wracam. Leżymy! Tam jest Oliwka, a ja na wylu. <laughs> Paka yo, yo, zaraz jakiś film włączę i muszę przerobić ten bidolany filmik. Pewnie mnie nie widać. Widzicie, jakie szybko.
Kiedy ty kupiłaś ten komputer?
Jak co? Komputer?
No, mój komputer, tak.
Nie, to ja, nie to Oliwka.
I zrobię zabieram.
Co wiesz? Ty śpisz u mnie, forever. Pomachaj tutaj, powiedz, że chore jesteś, będę miała swój.
Kupisz ode mnie? Tak.
No mam swój, tylko powiedziałam szybkę. Um, cicho bądź.
Bo
Bo ja jeszcze mam tak moje logo mojego kraja. Mówiłam. O London.
Może mi widać, jak
Weź, zamknij się. Tak fajnie, tak kurde, jutro do szkoły. Jutro może zrobimy my morning show.
A ja wstanie.
Nie idziesz ze mną. Nie idziesz ze mną. Nie, nie wiem, co się... No się. Tak głupia suka nie chodzi. Ale ty śpisz jutro.
Do szkoły.
Ej, ty śpisz u mnie jutro, no nie? No więc jutro wieczorem zrobimy jakiś super challenge. Może pizza challenge, czy coś, czy coś. Dobra, no to patrzcie tutaj, możecie mnie, e, ten, tak, możecie mnie wkopnąć, co możecie, czekajcie, na przykład tyle, nie? Tutaj wtykać możecie, nie, wy tego czegoś nie widać. I proszę.
thirty-four subs very soon. Okej, to możesz.
Mogę Dziękuję.
Okej, to ja się z wami żegnam, kocham was i dziękuję za... Dla mnie, dla mnie trzydzieści cztery suby to jest bardzo dużo. Dla Oliwii może nie. A ona sądzi, że już jest popularna i, i ona chce, żebyście jej paczki wysyłali. Dobra, ale ja was kocham i pa. Dziękuję. Możecie dawać suby. Oczywiście. Nie musicie, pa. Kocham was.
Ale nie trzeba.
Oliwia, weź, weź, weź. Po, powiedz coś na koniec śmiesznego.
Drzewo, drzewo, drzewo.
<laughs> Idę. To jest twoja stara.
Co?
To jest twoja stara. Nie, twoja. Dobra, to ja was kocham. No twój. Dobra, to ja was kocham. Pa.
Stara.
Twoja.
Lights out is killing.
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell. And